Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuch i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Kiedy znajdujemy się w jakimś pokoju, w jakimś wnętrzu, na samym wstępie koncentrujemy się na tym, co widzimy, ale przestrzeń, w której tak naprawdę czujemy się dobrze, ona będzie oddziaływała na nas wszystkimi zmysłami, nie tylko wzrokiem, ale też słuchem, dotykiem, węchem, a nawet smakiem. I projektowanie sensoryczne polega na świadomym wprowadzaniu pewnych takich elementów, które będą nas pobudzać, które będą na nas działać. Niektóre będą bardziej wyciszające w kontekście zmysłów, a niektóre właśnie wręcz przeciwnie. I to wszystko zależy oczywiście od tego, jaki my efekt chcemy osiągnąć. Ale dlaczego zmysły są takie ważne? Nasze ciało reaguje na otoczenie przede wszystkim na poziomie podświadomym. Kolor ścian może wpływać na poziom energii, zapach na nasz nastrój, a faktura materiałów z kolei na poczucie takiego większego komfortu psychicznego. I teraz, kiedy odpowiednio wybieramy na przykład pewne dźwięki, one mogą nas relaksować albo wręcz przeciwnie. Jeżeli chodzi o samo światło, może i nawet to się wydaje trochę dziwne, ale nawet poprawić koncentrację. I w projektowaniu sensorycznym właśnie też o to chodzi, żeby wszystkie te zmysły na siebie wpływały, współpracowały, a nie były wzajemnie dla siebie jakimś konkurentem. Przejdźmy więc do krótkiej analizy każdego zmysłu. Zmysł wzroku to on jest najczęściej dominujący i od niego zazwyczaj zaczynamy, bo to on reaguje na światło, na kontrasty, na kolory, na proporcje. I ciepłe barwy mogą bardziej dawać takie poczucie przytulności, z kolei jasne, chłodne dawać poczucie lekkości. Wszystko zależy oczywiście, do czego dążymy, jaki chcemy mieć w tym wszystkim efekt. I warto dbać o to, że właśnie żeby te kolory, oświetlenie, kształty opowiadały jedną historię i naturalnie wspierały funkcję przestrzeni. Zmysł dotyku. I on jest o tyle taki ciekawy, że działa na nas nawet wtedy, kiedy my na niego patrzymy, bo spojrzymy na tą sofę, łóżko, poduszkę, cokolwiek, która jest gładka i wyobrażamy sobie, jaka jest w dotyku, jaka jest przyjemna, delikatna. I w przestrzeni sensorycznej dobrze jest łączyć różne faktury. Miękki dywan, gładkie drewno, szorstki len czy chłodne szkło. Każda z nich daje inne odczucie, I wpływa na to, jak my będziemy odbierać dane miejsce, dane wnętrze. I warto, żeby w każdym pomieszczeniu był, był jakiś choć jeden drobny element, który będzie aż kusił, żeby go dotknąć. Zmysł słuchu, czyli akustyka wnętrza, która tak naprawdę jest równie ważna jak jego wygląd. I o co tutaj chodzi? Miękkie tkaniny, dywany, zasłony, tapicerowane meble pochłaniają dźwięk. Sprawiają też przy tym, że jest bardziej przyjemnie, cicho, spokojnie. Czyli tak, jak tak naprawdę czujemy się najlepiej, kiedy chcemy sobie troszeczkę odpocząć. Twarde powierzchnie, takie jak szkło, jak kafelki, one będą bardziej odbijać ten dźwięk. Sprawiać, że pomieszczenie będzie wydawało się bardziej takie dynamiczne, ale na dłuższą metę może też być męczące i nie do końca dawać taki skutek, jakiego byśmy oczekiwali, w jakim byśmy się czuli tak naprawdę komfortowo, dobrze. Ale w przestrzeni sensorycznej można wprowadzić kontrolowane źródła dźwięku, jak odgłosy natury, jakiś szum czy delikatna muzyka, która będzie nas relaksowała. Zmysł węchu, który potrafi błyskawicznie, praktycznie na pstryk zmienić nastrój. Może to być zapach parzonej kawy, lawenda w sypialni, zapach sosnowego drewna w salonie. To wszystko tworzy klimat i sprawia, że to miejsce jest takie bardziej nasze. Warto też stosować naturalne źródła zapachu, jak rośliny, świeże kwiaty, drewno. Jeżeli ktoś lubi, może jakieś olejki eteryczne. Wszystko tak naprawdę to jest lepsze niż kiedy byśmy stosowali sztuczne odświeżacze. I zapachy, one mogą nie tylko nas relaksować, one mogą też nas pobudzać. Który zapach najlepiej działa na ciebie, jeżeli chcesz na przykład popracować, jeżeli chcesz sobie odpocząć? Co jest najbardziej twoje? I na koniec wisienka na torcie, czyli zmysł smaku, który owszem, również może pobudzać, na przykład w kuchni, jadalni, to jest takie bardziej naturalne, jak mamy na przykład ekspozycję owoców, jakichś słodyczy, zioła, przyprawy. To może nas zachęcać do wspólnego gotowania, spędzania jakoś czasu tak, jak wszyscy lubimy. Można też wprowadzać smaki poprzez atmosferę. Na przykład w przytulnym salonie chętnie pijemy jakąś herbatę albo gorącą czekoladę. To subtelne, ale naprawdę ludzkie połączenie, które się sprawdza. Przetestuj.
Pamiętaj, kluczem w projektowaniu sensorycznym jest zachowanie równowagi. Tutaj nie może być chaosu. My musimy wiedzieć, co tak naprawdę chcemy osiągnąć, co robimy, do czego dążymy. Jeżeli chcemy stworzyć pomieszczenie bardziej takie relaksujące, każdy zmysł powinien dostarczać bodźców o takiej bardziej niskiej intensywności. Stonowane kolory, miękkie tkaniny, cichy dźwięk, czy na przykład też delikatny zapach. A jeżeli chcemy przestrzeń z taką bardziej energetyzującą, możemy użyć do tego na przykład kontrastów, wprowadzić wyraźniejsze zapachy, bardziej dynamiczne dźwięki, mocniejsze światło. Wszystko ma działać jak orkiestra. Każdy instrument ma swoje miejsce. Pytanie tylko, jaką muzykę chcesz zagrać?